A kto dzisiaj ma urodziny?
Le.
Julek? Więc świętujemy z nim ten dzień, tak?
Jeszcze nie mam.
Jak jeszcze nie masz? A kiedy masz?
Jeszcze domu mam.
A w domu to będziesz miał imprezkę urodzinową, tak? A dzisiaj zabieramy cię do miasteczka.
Tak.
Wesołego?
Ta, tam będzie galuzela tego.
Przyspieszamy! Szaleństwo! To chodźmy, to idziemy?
Tak. Idziemy.
Dzisiaj klasyczne witanko samochodu. No hejka kochani. Gdzie jedziemy, Justynko?
Jedziemy do wesołego miasteczka!
Jedziemy do Legendii. Więc przenosimy się z tego samochodu do wesołego miasteczka.
Tutaj jest miasteczko takie.
Wesołe. Skorzystasz ze wszystkich atrakcji?
Tak.
Jakie będziesz chciał najbardziej?
Takie duże.
Wow, takie duże.
Nie no.
Justyna, tu mam dla ciebie pierwszą atrakcję. Bungee. To ci sukienkę by ci podwiewało.
Chciałam powiedzieć właśnie, że ubrałam się na dziecięce atrakcje, ale też mnie strasznie ostatnio przydusza w klatce piersiowej, więc
Co to jest?
To są kasy.
Co to jest?
Koło tu.
Tak.
Julek, gdzie chcesz iść pierwsze, co? Chodzimy, oglądamy, ale ładna architektura. Ja tu byłem 30 lat temu, nie no, 30 lat to ja mam, ale byłem tu z 26.
ja z 10 i słuchajcie, jestem pod pełnym wrażeniem samego wejścia.
Znaczy na razie wejścia, ale zobaczymy, co tu się dzieje. Ja pamiętam, mam w albumie takie zdjęcia i na takiej kaczuszce jeżdżę.
Była taka zawsze
Muszę sobie to znaleźć zdjęcie i wam pokazać. Od czego chcesz zacząć, Julek? Od konika tutaj?
Nie.
Nie konika. Pierwsza atrakcja, domek. Dzień dobry. Będziemy do pani wchodzili do domku. Co tu się dzieje? To jest pociąg! Dawaj, Julo!
super.
On sam czy my?
Tak, musi sam jechać.
Tak. Wsiadasz, Julko? To tata tu będzie stał.
Jeszcze tak.
No to tu będę stał, no. Czy gdzie chcesz siedzieć?
Nie ma.
To ja bym ci polecał być lokomotywiarzem, maszynistą.
To.
No to siadaj. Zmiana planów.
Jeszcze Idziemy dalej.
Na razie sobie zwiedzamy, oglądamy, patrzymy, co tu się dzieje. Ja już posikany. Idziemy na koło? Chodźmy. Ja mam lęk wysokości, ale jak zamknę oczy, to się przejadę.
Ciekawe, czy z Witkiem pozwolą nam wejść, zobaczymy.
To nic, najwyżej na raty pojedziemy. Ale nie, bo ja się nie będę miał kogo złapać za rękę. Jejku, ja nie chcę, już mam lęk wysokości. Nie, <laughs> ja mogę tu na dole usiąść. Nie, nie.
Trzymasz małe dziecko. Ej, może ja ci go wezmę, co?
Kręci mi się w głowie.
Co?
Ej, serio, nie lubię takich rzeczy. Znaczy nie lubię takich, o Jezu, jak to się jeszcze huśta. <laughs> Nie, nie mogę patrzeć. Ja muszę tu na dole usiąść. Dobra, ja sobie nagram, a później w domu sobie to odtworzę, nie?
Fajnie, co? To tak widzieliśmy.
Bo tam nie ma.
Jezu.
Patrz!
Ja się tu skryję. Moi drodzy, ale ogólnie fajna atrakcja, patrzcie. Dzieci.
Kręcisz tym, Wojtek, jak tak się...
Nie! <laughs> Zatrzymajmy to. Ja chcę się ukryć. Dobra, co się śmieję, żartowałem. Bo już zjeżdżamy w dół, tak?
No ja muszę trzymać dwójkę. Jeszcze trójkę bym zaraz musiała trzymać.
To jeszcze raz.
Bo ja, patrz, król życia jestem teraz. Król życia.
Czekaj, teraz zacznę kręcić. <laughs>
Ja to bawi, że mam lęk wysokości. A to nie jest nic śmiesznego.
Nie, już nie wychylamy się.
Ciekawe, czy są jakieś takie atrakcje, które były właśnie 30 lat temu. Bo wiem, że to jest po remoncie, wszystko odnowione. No bo to koło to jest stare, tylko odnowione, nie?
Patrzcie, Witka, jak się cieszy.
Tak. Ja się cieszę, że dzieci są małe i że nie trzeba z nimi wchodzić na te takie straszne karuzele, bo tam one jeszcze po prostu są za małe na te karuzele.
Jeszcze.
Ja się cieszę z tego powodu, że są małe.
Mówiła.
Przed nami jama bazyliszka. Tu się je, to wiemy, że tu będziemy jeść, ale na razie chcemy zobaczyć, co jest w jamie bazyliszka. Kierowca wielkiej ciężarówki. I tu biegi masz.
On wie.
I kręć kierownicą teraz.
Nie działa.
Skakuj! O.
Popatrz. Tak.
Zabawka.
To też jest.
Dobra, już otwieram.
Tak jak się w tym.
Jakieś kule. Uuu.
Co to tam było?
O, to bardzo nam miło. Wszystkiego dobrego. Nasi fani są wszędzie. Pani nas zaczepiła, mówi, że jesteśmy fajna rodzinka, taka normalna. <laughs> I że nas ogląda wszystkie odcinki, to bardzo miłe.
Wow, idziemy.
Jak wejdziesz, to nie mogę cię karmić. Wchodzisz?
Piotrek, stój!
Zjedliśmy posiłek, wychillowaliśmy na leżaczkach. Justyna też chilluje.
Ja chcę wam zrobić zdjęcie.
A, przepraszam, no to idziemy dalej korzystać z atrakcji, co?
Nie wiem. Jeszcze tam.
Gdzie tam chcesz?
Tam.
To chodźmy, to idziemy?
Tak. Idziemy.
Ja mimo wszystko wolę te dziecięce zabawy. Diamond River to jakaś rzeka.
Powiedzieć, że wiele osób naszych znajomych tutaj przyjeżdżało i ja się tak zdziwiłam zawsze do wesołego miasteczka naszego i że tutaj, wiecie, jest tak, nasze wyobrażenie z Wojtkiem było, że jest to tak jak 30 lat temu, a tak nie jest, naprawdę, to jest wszystko odnowione. Alejki, a w ogóle mega sztosikiem jest, że na trawie są głośniki Julek! Julek!
Wbudowane. Juluś, gdzie ty tam idziesz do rzeki? Chodź. Takie kijki były, to nie wolno przez nie przechodzić.
Dokończę, że są wbudowane głośniki i leci taka klimatyczna muzyczka, ale mam refleks matki, co?
No bo stałaś patrząc na niego.
No tak, ale to raczej nie.
Matko jedyna.
To był ten mały?
O.
Ale mnie załatwił.
<laughs> Teraz będzie gorzej tylko.
Że to kręci.
Tak super.
Ja sobie później odtworzę to, bo ja z zamkniętymi oczami akurat.
My otwarty cały czas ręce.
Nie, ja się schyliłam i zamknęłam, bo inaczej bym się utopiła chyba.
No, my lubimy adrenalinkę.
Jeden. O Jezu.
Ej, ten pierwszy gorszy. No.
Ja tak samo gdzieś dziurę.
Ten pierwszy gorszy.
Tu jest suszarka, można się wysuszyć. Turbo suszarka. Patrz, tata jest cały mokry. Tu i tu.
Odwróć się, odwróć.
Tu w ogóle gdzieś... Nie wiem, na to bym chyba nie wszedł, nie wiem. Znaczy może i bym wszedł, jakby mi ktoś kazał albo zapłacił, to bym wszedł.
No bo kiedyś miałam wyjazd z pracy i u nas cały team pojechał i babeczki, które, ale no słuchaj, koło 50 i ona mówi, nie Justyna, ja na to nie wchodzę.
No nie, mnie by to nie przekonało.
Ja mówię, spróbuj. No i mówię, policzysz do tam 15 i już będzie po wszystkim. I ona weszła i potem takiej się spodobało, że była na wszystkich.
Nie, ja bym nie wszedł. Zobaczcie, ile tu jest tych zawijasów. Możecie napisać, czy wy lubicie takie ekstremalne atrakcje. Ja lubię takie atrakcje, które mogę sobie dozować. Typu, wiecie, samochodziki do zderzania.
<laughs> Ale fajne, dużo takich zawijasów. Spoko. Spoko, ale nie. Spoko, ale nie.
Idę sama, bo jest od metra. Od metra jest trochę kolejka, ale będzie to wyglądało tak. A, to taka atrakcja, ale dziwne, że od metra 10.
Każde przecież się utrzyma.
Ale takie bardzo małe, bo wygląda.
Nie od metra.
To bardzo nie może tak jak chciałam, bo wtedy się wyłącza tak trochę.
Aha.
To mama miał przestał.
Jak wrażenia?
Aj, no takie dziecięce bardzo, ale super. Jestem trochę mokra, ale tak przyjemnie.
Widzę, jak mam
I to beze mnie.
<laughs> Jechały dziewczynki, które mi wszystko mówiły, co się tam robi i że zaraz woda na mnie poleci w ogóle. Mamy z Wojtkiem trochę kłótni, kto ma iść teraz. Jutro ja idę, ja idę.
No byłaś ostatnio na takim czymś, teraz ja chcę.
Wiecie, <laughs> ale to się daje do góry, a ty się będziesz bał tego dać do góry.
Ja. Tu jeziorko też jest fajne. Ciekawe, czy jest w jakimś pełnym sezonie wykorzystane, czy...
Kajaczki, no tam jest jakiś pomost.
No właśnie, może są rowerki wodne. To ma dzisiaj urodziny.
Jule!
Je nuggetsy urodzinowe? Dobre chyba, co?
O. Siedzi.
Uwaga! Jeszcze nie.
Mamy Witek
Jeszcze nie. Dobra, czekamy.
Dobra.
Uwaga, szarpnięcie będzie, Julo. Wow! Trzymaj. Tata ma relaks, tata jest zwożony. Mik, mik. A już furką się wozimy. Wiciu? BMK?
Skręcaj, Julek, skręcaj!
Skręcaj! Skręcaj, bo wypadniemy! O! To są emocje, a nie jakieś tam karuzele wielkie, nie?
Skręcaj, skręcaj!
W lewo!
Szybko!
Mocno, mocno!
Julek w ogóle zakręcił jak szybko!
Kręcić!
Skręcaj!
Który? Który?
Tak. Mam.
Ten? Ale ekstra, co?
O. Trzeba mama poczekać.
Tata nam zazdrości.
Justyna, pokaż balony!
Ja, teraz moja kolej, moje baloniki.
Po co dom to?
Jest, idziemy do góry!
Justyna, Julek!
Uhu!
Ręce do góry, Julek! To trzeba tak, o, żeby szybciej leciał do góry.
Wiciu, jeszcze jesteś za malutki na baloniki, wiesz? Nie smuć się.
Fajne?
Już nie działa.
Nie działa? Nie działa! Musisz do góry ręce, właśnie!
Wicio! Wicio, co za nogi? Wicio, wariacie! Co ty zaczepiasz? Co ty zaczepiasz? Co ty robisz?
Do góry!
Zjeżdżalnie mimo wszystko są super, ale dzisiaj mamy pełne słońce. Nie wiem ile jest, 30 stopni?
Dużo.
Lekko. Dużo stopni. Julo, kolejna atrakcja.
Tutaj.
I co, jak to się nazywa ten młyn?
Nie wiem.
Młyn młynowy?
Bo to są światełka takie.
Żeby wiedzieć, czy możemy ruszać. A na jakim jedziemy?
Nie ma w jeziorze.
Na zielonym.
Nie ma zielonego.
Czyli będziemy cały czas stać. Ruszamy. O kurczę, jak mi się tu guziki porozpinały normalnie. A, nie ma.
Zobacz!
A, nie chillaucik. Ale wcześniej też tak mówiłem, a było strasznie. Co się dzieje? Wow! To się dopiero rozpoczyna. Wow! Woohoo! Szaleństwo! Co już? Nie, to nie nasz dzwonek. Nie martw się o nas, przeżyjemy. Powoli zbliżamy się do godziny chyba 18. Jesteśmy to już 6 godzin. Ale jest naprawdę fajnie. Jest z czego korzystać, jest z czego czerpać przyjemność, nie? Bimbina?
No, <laughs> ja już padam, głowa mnie trochę boli.
Poczekaj, już zjadę i będziesz mógł. No, zrobiliśmy, jak patrzyłem przed chwilą na zegarek, 12 tysięcy kroków. Albo z 14. To nie jest mało.
Dobra.
Dobra, ja usiądę z Julkiem.
Mama jest.
Ostatnia atrakcja dla mnie na dziś dzień. Justyna już z niej korzystała, a ja się napaliłem i mówię, musimy tu przyjść. Idę przez wyjście, nie zauważyłem.
Trzy osoby, tak?
Znaczy ja sam.
Okej, dobra.
Tego nie było w planach. O! A teraz wyłączyli.
O, buty mokre.
Do roboty. Zdjęcie?
Śmiało.
Dziękuję.
Dzięki, no śmiało. Jest, przetworzyło się.
No, dzięki.
Dzięki, trzymajcie się. Kto ma urodziny dzisiaj?
Julek!
Kto?
Julek!
Kto ma urodziny?
Julek!
Kto ma urodziny?
Julek!
Ręce do góry, Julo! Wow! Woohoo! Woohoo! Fajnie? Wow! <laughs> Ale wciska w fotel.
Super było! Słyszeliście? Jak było?
O, mi to się zakręciło tak w głowie. A to ciągle przyspieszało.
Fajna była?
Podsumowując nasz dzień atrakcji, który się jeszcze oczywiście nie kończy, bo jeszcze sporo przed nami. No sympatycznie, sympatycznie. Nie wiem ile było, z 10 takich atrakcji dla Julka, czyli dla dzieci.
Więcej mi się wydaje nawet.
No w sumie tych małych licząc, no, takich helikopterków i tym podobne. No tak myślę, że więcej. Cenowo to tak jak w cenniku, możecie sobie zobaczyć na stronie, bo to są różne ceny, w zależności czy kupujecie sobie dla dzieci, czy ma urodziny, czy nie ma urodzin, czy jesteś...
I co jest fajne, to właśnie teraz spotkałam też znajomą i wszyscy kupują, słuchajcie, sezonówki. To jest coś takiego, że płacisz tyle samo, co za normalny wstęp, a masz na cały sezon. W tej samej cenie.
No, tyle samo, albo dam jakoś podobnie dwie dychy w tą czy w tamtą, ale no wiadomo, że raz wejdziecie, a możecie wejść sobie na cały sezon.
Moja kuzynka w tamtym roku właśnie to pamiętam kupowała i chodziła cały czas.
No i na przykład takie kulki, jak widzieliście dla dzieci, no to możecie sobie przychodzić codziennie na kulki dla dzieci.
Super.
Czy jesteście z Gliwic, Katowic czy z okolic, no to podjeżdżacie i parking wtedy macie w cenie, bo tak my mieliśmy dzisiaj parking chyba za 20 zł, bo jeśli nie macie sezonowego, a jak sezonówkę macie, no to za 0 zł, więc podjeżdżacie, parkujecie, wchodzicie na kulki, dorosły może się przejechać jakimś tam czymś, nie wiem jak to się tam te karuzele nazywają.
Tak, a no właśnie, jeszcze tak. To za zero.
Godzina 18, 12 tysięcy kroków. Jest pięknie.
Do kąpania, dzieciaki.
Chyba że Juluś chcesz to coś tu jeszcze. Chcesz tu jeszcze jakiś samolocik? No to chodź.
Że dzieci płaczą, że muszą wracać do domu, a praktycznie co drugi rodzic mówi: masz magiczny bilecik, możesz przyjeżdżać tutaj codziennie. Także wszyscy idą w sezonówki, widać. 100 lat, 100 lat, niech żyje, żyje nam. 100 lat, 100 lat, niech żyje, żyje nam. Jeszcze raz, jeszcze raz, niech żyje, żyje nam. Niech żyje nam. A kto? Julek! Od przodu.
Dmuchaj,
Teraz musisz pomyśleć życzenie, co byś chciał,
Misiu, ty za miesiąc.
No to Wiciu śpiewa jeszcze raz, jeszcze raz, niech żyje, żyje nam.
Niech żyje nam.
A bo Witkowi się smutno zrobiło, że wszyscy przestali śpiewać.
I teraz musisz zdmuchać, no. Dmuchaj. Mocno.
Mocno!
Mocno!
Brawo!
Ale masz nosek, buziak.
Jaki przejęty jest, jakby egzamin zdał.
Wszystkiego najlepszego, wiesz?
Buziak, Julek, buziak.
O, jak pięknie.
No zjedz sobie ją, weź, to jest twoje, to jest do jedzenia?
Tak.
No to zjedz łopatę. No zjedz. O.
Może jeszcze szybciej?
Jeszcze szybciej, Wiciu.
Jeszcze.
Aram sam sam, aram sam sam, guli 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 ram sam sam, aram sam sam, aram sam sam, guli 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 ram sam sam. Guli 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 ram sam sam, aram guli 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 ram sam sam. Może jeszcze szybciej?
Szybciej!
Aram sam sam, aram sam sam, guli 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 ram sam sam, aram sam sam, aram sam sam, guli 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 ram sam sam.